Do wyborów jeszcze daleko, więc czas na Hitlera.
Januszu, nie!
Adolf Hitler istniał. Adolf Hitler, Hitler, Hitler nie lubił Hitlera, w związku z czym z tym większą ochotą przyjął hasło, że należy zlikwidować, zlikwidować Hitlera. Hitler kazał usunięcia z partii Adolfa Hitlera, ale Hitler go cenił i Hitler go nie zamordował. Także, także taka jest prawda o socjalizmie Hitlera. Hitler, Hitler naprawdę nie ma żadnego dowodu, że Hitler o tym cokolwiek wiedział. Hitler naprawdę o tym nie wiedział. Hitler, jeżeli Hitler, Hitler, Hitler oczywiście cały czas wiedział o Holokauście. Hitler mówił o narodzie Hitlera, to już przegrał dyskusję, prawda? Otóż gdyby Hitler zamordował Hitlera, Hitlera, a nie Hitler Hitlera. Kiedy Hitler przestał być? W tym momencie Hitler przestał być Adolfie Hitlera. Hitler oczywiście cały czas wiedział o Holokauście.
Jedna z najważniejszych spraw.
Ma pan dowód? Czytałem książkę w Mein Kampf Hitlera.